Dzisiaj, dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Gdyni mamy prawdziwe święto polskiego e-sportu. Dzisiaj bowiem właśnie odbywa się finał P G E Super Pucharu Polskiej Ligi E-Sportowej i tutaj można właśnie obejrzeć, jak grają prawdziwi, profesjonalni e-sportowcy, ale można też samemu pograć w gry. Można to zrobić w miejscu, które znajduje się obecnie pod nami, czyli w strefie free-to-play pełnej sprzętów od L G. Jesteśmy już właśnie na strefie free-to-play, gdzie każdy może pograć w swoje ulubione gry na potężnym komputerze, ale moim zdaniem nie komputer jest tutaj najważniejszy. Najważniejsze są akcesoria, a mianowicie ekran. Mamy tutaj monitor czterdziestoośmiocalowy UltraGear. To jest monitor OLEDowy, który jest no ogromny. Ja nie mam takiego dużego monitora w domu. Jest piękny. Te barwy, ta czerń, to wszystko prezentuje się naprawdę świetnie. Poza tym mamy tutaj rozdzielczość cztery K, odświeżanie sto dwadzieścia herców, a do tego mamy świetną powłokę anti-glare, czyli nic tutaj się nie odbija. Jakie mogłyby być lepsze warunki niż właśnie słoneczna plaża? Bo tutaj powinno się odbijać wszystko, a tak naprawdę nie odbija się nic i można tutaj naprawdę komfortowo grać. Oczywiście część z Was może zaraz powiedzieć, o, ale na nagraniu troszeczkę jednak się odbija, ale to nie jest wina ekranu, tylko wina filtru, który mamy w tym momencie na obiektywie, więc tutaj musicie troszeczkę uwierzyć mi na słowo, ale naprawdę nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem lepszy monitor. I oprócz tego stanowiska z ogromnym czterdziestoośmiocalowym OLEDowym monitorem mamy tutaj pięć stanowisk z bardziej standardowymi monitorami gamingowymi, które oczywiście mają wszystkie rozwiązania, w które powinny być wyposażone właśnie takie ekrany, więc jak najbardziej można tutaj pograć. Powiem więcej, tutaj dziesiątego lipca w niedzielę odbywały się właśnie takie wirtualne regaty. Jesteśmy w Gdyni, jesteśmy nad morzem, mamy tutaj sprzęt gamingowy, więc chyba nie ma lepszego miejsca, żeby takie wirtualne regaty gdzieś zorganizować. A jakby tego było mało, mamy tutaj jeszcze jedno stanowisko, które znajduje się za mną. Mamy tutaj też czterdziestoośmiocalowy OLED, ale to nie jest już monitor, tylko jest telewizor, do którego jest podłączona konsola Xbox Series X. I co tu dużo mówić, miałem okazję grać właśnie na tym telewizorze, na tej konsoli w FIFA. Też grało się bardzo przyjemnie, mimo tego, że właśnie praży tutaj słońce, mimo że pogoda jest naprawdę niezła. Na tym ekranie wszystko było widać, więc to chyba jest jego najlepszy test.
Jestem przekonany, że to jest najlepszy, albo przynajmniej jeden z najlepszych telewizorów do gier na rynku. Mamy tutaj ekran czterdziestoośmiocalowy, więc on równie dobrze może być monitorem, jeżeli mamy taką chęć. Podłączymy tu oczywiście każdą konsolę do gier, podłączymy gamingowego peceta, mamy rozdzielczość cztery K, odświeżanie sto dwadzieścia herców. No, prezentuje się to naprawdę fenomenalnie. Mnie najbardziej urzekają te kolory, z których słyną matryce OLED, no bo dzięki temu ten obraz wydaje się po prostu żywy. Jest piękny. I tak naprawdę tutaj kończymy naszą krótką wycieczkę po tej strefie free to play od L G. Jak widać, mamy tutaj przegląd wszystkich rozwiązań gamingowych od L G. Mamy świetny OLEDowy monitor, mamy telewizor OLEDowy, mamy bardziej standardowe monitory do gier, więc jeżeli ktoś chciał pograć tutaj na plaży, na komputerze albo na Xboksie, jak najbardziej miał szansę to zrobić. Ja jestem na tej imprezie już kolejny rok z rzędu i muszę Wam powiedzieć, że co roku podoba mi się to coraz bardziej, bo wiadomo, że na plaży można się smażyć, można się opalać, można wejść do wody i popływać, no ale powiedzmy sobie szczerze, kto z Was miał okazję pograć na plaży na potężnym gamingowym pececie? Ja. Cześć!